Akcja.
Skoro można zaśpiewać do, re, mi, fa, sol, to dlaczego nie można by było na przykład zaśpiewać deoksykortykosteron? Można, prawda? Nawet ja mogę. Deoksykortykosteron. Deoksykortykosteron. To jest nawet lepsze niż no to cóż, że ze Szwecji, no to cóż, że w Swarzędzu ze Szwecji, albo no to cóż, że stół z powyłamywanymi nogami i król Karol, który kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. Deoksykortykosteron. Dawniej dezoksykortykosteron. Jakby to była jakaś różnica. Nie, okej, dobra. Jeśli piszą tu, to znaczy, że jest. DOC. Hormon produkowany przez korę nadnerczy, odpowiedzialny za zatrzymywanie w organizmie wody i sodu oraz wydalanie potasu. Resorpcja w proksymalnych i dystalnych odcinkach kanalików krętych w nefronie. Jest powszechnie stosowany w lecznictwie. Co? Oczywiście deoksykortykosteron. No. To powodzenia.